Dzień dobry, witam Was serdecznie. Nazywam się Kinga Duszyńska-Wojciechowska i kocham olejki, kocham dzielić się olejkami. Dlatego chciałabym powiedzieć Wam o moim takim patencie, gdy zatkają mi się zatoki, a tak właśnie się zdarzyło wczoraj, ale dzisiaj już jest całkiem ok i to właśnie za sprawą olejków. Pamiętam, jak lata temu często miałam problemy z zatokami i ciągnęło się to co najmniej przez 2 tygodnie, a teraz już jest spokój. I co robię w takiej sytuacji? Używam tak naprawdę do tego 3 olejków. Czasem dodaję sobie 2 dodatkowe, zaraz wszystkie Wam opowiem. I ważne jest to, że ja już olejków używam prawie 5 lat, więc moje ciało doskonale na nie reaguje, wiem, jak może zareagować i raczej mnie niczym nie zaskakuje. Jeśli to są Wasze pierwsze kontakty z olejkami, to pamiętajcie o naszym olejkowym BHP, żeby też sprawdzić, jak ciało, jak organizm po prostu daje sobie radę z olejkami. Olejki eteryczne doTERRY są olejkami naturalnymi, są to bardzo mocne substancje, więc bezpieczeństwo przede wszystkim. Co ja robię w takiej sytuacji? Kiedy czuję, że już te zatoki się zatykają, że już nie mogę swobodnie oddychać, że zalega tam wydzielina, biorę miętę pieprzową, biorę ją najwcześniej jak się da, odkręcam i kropię sobie kropelkę pod język. Jest to mocny olejek, to będziecie mieli takie poczucie takiego <laughs> naprawdę arktycznego orzeźwienia w jamie ustnej, ale to z czasem minie. I co ta mięta powoduje? U mnie działa tak, że w przeciągu godziny, dwóch po prostu zaczyna mi wszystko, że tak powiem, spływać. I jest ogromna ulga, bo mogę już lepiej oddychać. Więc to jest taka pierwsza rzecz. Więc jak sobie zakraplam tę jedną kropelkę mięty pod język, to jak ona mi się tam pracuje w jamie ustnej, to w tym czasie biorę Zen Gest. Zen Gest znacie jako olejek, który wspiera układ pokarmowy, ale właśnie jego taką dodatkową właściwością z uwagi na skład jest to, że także wspiera nas przy problemach z zatokami. I co z nim robię? Odkręcam i kropelkę sobie wmasowuję w pępek. Dlaczego w pępek? Jest to takie miejsce, które doskonale przyjmuje tak naprawdę wszystkie substancje, w tym też olejki, i bardzo szybko dociera do naszego organizmu, do jelit. To też jest ważne, a wiemy, że jak zatoki to często związane są to z jakimiś infekcjami bakteryjnymi, a jak infekcje bakteryjne, to trzeba zadbać o jelita. Więc to jest taka moja podstawa, czyli wewnętrznie pod język biorę miętę, zewnętrznie na skórę, na pępek stosuję Zen Gest i często też Zen Gest czasem w połączeniu z cynamonem, z rozcieńczeniem, cynamon jest gorącym olejkiem, masuję sobie duże palce u stóp. To są miejsca, które odpowiadają w naszym ciele za zatoki, czyli ciało mam ogarnięte i co robię? Oczywiście włączam dyfuzor. I co do tego dyfuzora daję? Przede wszystkim eukaliptus. Eukaliptus jest właśnie takim olejkiem topowym, jeśli chodzi o zatoki. Można sobie robić inhalację z z miską z ciepłą wodą dodać jedną, dwie kropelki, przykryć głowę ręcznikiem i głęboko oddychać. Ja strasznie tego nie lubię, dlatego zdecydowanie wolę postawić sobie obok siebie dyfuzor i cały czas pracuję z tym zapachem. Nie ma takiego uderzenia gorąca, ale najważniejsze jest to, aby te wszystkie związki chemiczne, które są w eukaliptusie, po prostu do mnie, do mojego układu oddechowego się dostały. Sam eukaliptus, chociaż ja go uwielbiam, to na dłuższą metę w wąchaniu w dyfuzorze może być ciężki, dlatego ja, żeby jeszcze wesprzeć się właśnie w tym procesie oczyszczania, dodaję do niego imbir, a czasami dodaję cytrusy. Więc bazą, podsumowując, jest mięta pod język, jest Zen Gest w pępek, eukaliptus z imbirem bądź z cytrusami do dyfuzora. I wczoraj rano, jak czułam, że to się zaczyna dziać, bardzo szybko zareagowałam. To jest klucz, żeby właśnie nie czekać, aż to się rozwinie, i stosowałam później miętę jeszcze wzięłam raz po południu, cały czas pracowałam z zapachami w dyfuzorze i dzisiaj rano znowu zrobiłam powtórkę, mięta pod język, duży palec u stopy i jest po prostu ogromna ulga. Już nie boli mnie głowa, jak się schylam, już mogę w miarę swobodnie oddychać, ta wydzielina nie jest taka gęsta, jest po prostu wielka ulga. Więc jeśli myślicie o tym, żeby zacząć używać olejki właśnie po to, aby wspierać się w różnego rodzaju dolegliwościach, aby zadziałać szybko i skutecznie, serdecznie Was zapraszam też do obejrzenia innych filmików. Jestem także na Facebooku Kinga Duszyńska Olejkowy Biznes, czy na moją witrynę www, a także najbardziej Was zapraszam na lekcje olejkowe, które robię w Otwocku. Mieszkam w Otwocku pod Warszawą i w każdy czwartek o 18:30 w kawiarni Merano mnie znajdziecie z olejkami i tam możemy rozpocząć naprawdę fajną przygodę. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia.